Trzy brutalne prawdy filozofów, których większość ludzi nie jest gotowa usłyszeć. Friedrich Nietzsche powiedział: ludzie nie chcą słyszeć prawdy, bo nie chcą, aby ich złudzenia zostały zniszczone. I to jest sedno natury człowieka. Prawda wymaga zmiany, a zmiana wymaga odwagi. Dlatego większość woli pielęgnować swoje przekonania, nawet jeśli są fałszywe. Niccolo Machiavelli napisał: ludzie prędzej wybaczą śmierć ojca niż utratę ojcowizny. To nie cynizm, to obserwacja. W chwilach próby moralność często przegrywa z interesem. Prawdziwy charakter człowieka widać nie wtedy, gdy coś mówi, ale wtedy, gdy ryzykuje stratę. Arthur Schopenhauer napisał: świat jest moim wyobrażeniem. I to jest jedna z najważniejszych prawd filozofii: nie reagujesz na fakty, ale na ich interpretację. Twój umysł filtruje wszystko, przez lęki, doświadczenia, uprzedzenia. Dlatego dwie osoby żyją w dwóch różnych światach, nawet jeśli stoją obok siebie. Trzy zdania. Trzy lustra. Jeśli masz odwagę w nie spojrzeć, zobaczysz prawdę o sobie, nie tą wygodną, ale tą, która naprawdę zmienia.